Występ drag queens podczas inauguracji tegorocznych Igrzysk Olimpijskich wywołała burzę w mediach. Wiele osób dopatrzyło się nawiązania do Ostatniej wieczerzy. Karolina Korwin-Piotrowska wkroczyła w końcu do akcji. Tegoroczne Igrzyska Olimpijskie w Paryżu to obecnie jeden z najgłośniejszych tematów w mediach na całym świecie. Niektóre elementy imprezy inauguracyjnej wywołały jednak więcej kontrowersji, niż spodziewali się tego organizatorzy. Środowiska chrześcijańskie i konserwatywne oburzyły się po występie drag queens, który ich zdaniem miał nawiązywać do Ostatniej wieczerzy Leonardo da Vinci. Karolina Korwin-Piotrowska zabrała głos. Karolina Korwin-Piotrowska broni występu drag queens. Jedna z najbardziej znanych ekspertek od show biznesu i popkultury w Polsce postanowiła wyjaśnić sprawę ze swojej perspektywy. Uzmysłowiła swoim obserwującym, że motyw zabawy bogów bardzo często przejawia się w sztuce. Tak jest już przynajmniej od kilku wieków. Następnie doradziła swoim followersom lepszy research dotyczący powszechnie krytykowanych tematów. Dobitnie podkreśliła, że wiedza nie boli, święto, zabawa bogów, tematyka bardzo popularna w sztuce. Czyli ostatnia wieczerza była brukana już kilkaset lat temu, różni bogowie, w tym Chrystus, świetnie się bawią, często przy stole i nieubrani, na długo przed lewactwem i LGBT. Wystarczy wpisać w Google. Wiedza nie boli napisała. Organizatorzy przeprosili za kontrowersyjny występ. Mimo to, organizatorzy wydarzenia poczuli się zobowiązani do przekazania oficjalnych przeprosin skierowanych do wszystkich, którzy mogli poczuć się urażeni show. Jak przekazała rzeczniczka prasowa imprezy, nigdy nie było naszą intencją okazanie braku szacunku wobec jakiejkolwiek grupy religijnej.